Cześć, witajcie w nowym filmie. Kobiety są ogólnie postrzegane jako łagodne, matczyne i miłe, ale w historii były kobiety, które były dość bezwzględne. Zdecydowanie nie chcielibyście zadzierać z tymi kolejnymi kobietami. Dziś pokażemy Ci 20 najbardziej niebezpiecznych kobiet wszechczasów. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. Ching Shih była legendarną kobietą piratem w czasach chińskiej dynastii Qing. Po śmierci męża przejęła dowództwo nad imponującą flotą 1800 pirackich statków i 80 tysięcy ludzi. Mówi się, że była nawet bardziej znana niż pirat Czarnobrody. Ale jak tego dokonała? Cóż, była wystarczająco mądra, aby wiedzieć, że aby rządzić wszystkim, co pozostawił jej mąż, należy ustanowić porządek. Opracowała więc ścisły kodeks praw, który zjednoczył piratów pod flotą Czerwonej Flagi. Kodeks ten pozostał niepokonany pomimo wyzwań ze strony dynastii Qing, portugalskiej marynarki wojennej i Kompanii Wschodnioindyjskiej. Ching Shih urodziła się jako Shiyang w rodzinie Tanka i dorastała wśród ludzi żyjących na chińskich żaglowcach wzdłuż wybrzeża. W 1801 roku poznała potężnego dowódcę floty Czerwonej Flagi, Chenga I. Poślubiła go i razem podbili morza. Ale głównym powodem, dla którego jest uważana za najbardziej skutecznego pirata wszechczasów, jest to, że była w stanie odejść z wielkim bogactwem, tytułem szlacheckim oraz kilkoma statkami i żeglarzami. W przeciwieństwie do Czarnobrodego, którego spotkał inny los, dożyła swoich dni w wolności i bogactwie. Niezwykłe życie Ching Shih zainspirowało nawet postać Mistress Ching w filmie Piraci z Karaibów na krańcu świata z 2007 roku. Numer 19. Maria Licciardi była włoską mistrzynią, która była wybitną postacią w organizacji Camorra w Neapolu, jednej z najstarszych organizacji przestępczych we Włoszech. Była pierwszą kobietą, która przewodziła klanowi Licciardi i odegrała kluczową rolę w Secondigliano Alliance. Maria jest znana pod wieloma imionami, w tym La Madrina lub Matka Chrzestna. Inni nazywali ją La Piccolina lub Mała Dziewczynka ze względu na jej niski wzrost. Ale wśród kobiet Camory była La Principessa lub Księżniczka. Przejęła przywództwo klanu w najbardziej chaotycznych czasach, ale radziła sobie ze wszystkim z mądrością i siłą. Maria skutecznie utrzymywała stabilność pomimo wyzwań i walk o władzę, tworząc sojusz z pozostałymi 20 klanami Camory, co pozwoliło jej uzyskać pełną kontrolę nad Neapolem. Stało się tak z niewłaściwych powodów, ale lokalna ludność szanowała ją za zapewnienie zatrudnienia w okolicy. Od 1993 do aresztowania w 2001 roku sprawowała znaczną władzę w Neapolu. Podczas pobytu w więzieniu nadal zachowała kontrolę nad działaniami klanu Licciardi. Po wyjściu na wolność w 2009 roku była podobną szefową sojuszu Secondigliano, dzięki czemu zyskała przydomek Tante Maria lub Ciocia Maria. Policja opisała ją nawet jako urodzonego przywódcę o niezwykłej inteligencji. Numer 18. Historia Iriny Gajdamachuk jest zarówno rozdzierająca serce, jak i przerażająca. Urodziła się w Najgan w Rosji w 1972 roku i miała trudne dzieciństwo naznaczone destrukcyjnym wpływem alkoholu w jej rodzinie. W latach 90. przeprowadziła się do Krasnofumiska, gdzie poznała Jurija, swojego męża, z którym urodziła dwójkę dzieci. Jednak Irina nie mogła uciec od problemów z alkoholem, a jej mąż przestał dawać jej pieniądze, co doprowadziło ją do ekstremalnych środków, aby zaspokoić swoje pragnienia. W czerwcu 2000 roku Irina wybrała swoją pierwszą ofiarę, starszą osobę i w ten sposób rozpoczęła swoje tajne rządy terroru, które trwały przez 8 lat. Często chodziła po ulicach z torbą zawierającą młotek lub siekierę. Podawała się za przyjaznego pracownika socjalnego, zdobywała zaufanie ofiar, chodziła do ich domów, a następnie atakowała je przed kradzieżą pieniędzy. Według policji jej łupem była niewielka kwota, którą w całości wydawała na alkohol. W sumie przez te 8 lat zdobyła marne $1500. Z powodu jej przestępstw policja nazywała Irinę szatanem w spódnicy. Numer 17. Enedina Arellano Felix de Toledo to meksykańska baronesa narkotykowa, która wraz ze swoimi braćmi prowadziła niesławny kartel Tijuana, czyniąc go jednym z największych i najbardziej brutalnych organizacji przestępczych w Meksyku. Początkowo Enedina służyła jako księgowa kartelu, pracując za kulisami, aby zarządzać ich nielegalnymi pieniędzmi. Po aresztowaniu jej brata Eduardo w 2008 roku Enedina przejęła przywództwo nad kartelem. Jednak gdy była młodsza, nie chciała mieć nic wspólnego z rodzinnym biznesem. Interesowała się konkursami piękności i marzyła o zostaniu królową karnawału w Mazatlan w 1977 roku. Musiała jednak porzucić swoje marzenie, gdy okazało się, że jej bracia są poszukiwani zarówno przez władze amerykańskie, jak i meksykańskie. Początkowo kontynuowała studia w Guadalajarze, ale w połowie lat 80. dołączyła do rodzinnej firmy, gdzie została doradcą finansowym swoich braci. W rzeczywistości władze określiły ją jako finansowy mózg w kartelu Tijuana. Według meksykańskiego rządu nie była zaangażowana w wojny swoich braci, ale raczej w tworzenie sojuszy i zarabianie pieniędzy.
Numer 16. Historia Aileen Wuornos sprawia, że zastanawiasz się, czy przestępcy rodzą się, czy się nimi stają. Historia jej życia jest tak szokująca, że filmowcy chcieli zrobić z niej film zatytułowany Monster, wydany w 2003 roku. Aileen miała trudne dzieciństwo, a jej rodzice pobrali się w młodym wieku, a później rozwiedli. Nigdy nie poznała swojego ojca Leo, który również popełnił własne makabryczne zbrodnie. Aileen zawsze miała trudne wychowanie, a jej doświadczenia pogorszyły się, gdy weszła w wiek nastoletni. Ludzie wokół niej znęcali się nad nią, a bliscy członkowie rodziny, tacy jak jej dziadek, źle ją traktowali. Od końca 1989 roku do końca 1990 w środkowej Florydzie doszło do 7 morderstw w ciągu 12 miesięcy, a Aileen została później zidentyfikowana jako sprawczyni. 7 ofiar to biali mężczyźni w wieku od 40 do 65 lat, a ona sama twierdziła, że działała w samoobronie. Podczas śledztwa w Lombardach znaleziono skradzione przedmioty powiązane z jej pierwszą ofiarą, Richardem Mallorym. Okazało się, że Aileen lekkomyślnie sprzedała lub zastawiła skradzione rzeczy swoich ofiar, ujawniając swój ślad i prowadząc władzę do jej drzwi. Numer 15. Juana Dayanara Barraza Semperio, urodzona 27 grudnia 1957 roku, to meksykańska seryjna morderczyni. Znana jest jako La Mataviejitas lub The Little Old Ladies Killer i została skazana na 759 lat więzienia za zamordowanie 16 starszych kobiet. Władze i media nie były nawet w stanie określić całkowitej liczby jej ofiar, ale szacunki sugerują, że musiało to być około 42 do 48 przypadków. W 2003 roku Juana zaczęła wchodzić do domów starszych kobiet, udając pomoc w sklepie spożywczym lub urzędnika państwowego przeprowadzającego kontrolę. Po wejściu do środka używała przedmiotów takich jak rajstopy lub przewody telefoniczne, aby udusić swoje ofiary. Początkowo policja uważała, że mordercą musiał być mężczyzna. Desperacko próbując ująć sprawcę, policja aresztowała niewłaściwe osoby, w tym niewinną pielęgniarkę, która pasowała do opisu na szkicu. Według eksperta do spraw przestępczości miała ona w sobie dużo gniewu wobec swojej matki, co skłoniło ją do atakowania starszych kobiet. Numer 14. Dla mieszkańców Correggio we Włoszech Leonarda Cianciulli wydawała się być przyjazną, troskliwą matką i życzliwą sąsiadką. Jednak pod tą fasadą skrywała bardzo mroczny sekret. W 1939 i 1940 zamordowała 3 kobiety w swoim mieście, zamieniając ich ciała w mydło i herbatniki przy użyciu sody kaustycznej.
Podawała je niczego nie podejrzewającym gościom, a nawet dzieliła się nimi ze swoim synem. Jej działania były podyktowane przesądami, zwłaszcza gdy jej syn Giuseppe zdecydował się wstąpić do włoskiej armii. Wierzyła, że ofiary z ludzi go ochronią i dlatego popełniła te makabryczne zbrodnie. Oprócz bycia sklepikarką, Leonarda była również w pewnym sensie wróżką, co wykorzystywała do zwabiania swoich ofiar. Została jednak złapana, gdy szwagierka jednej z kobiet zaczęła jej szukać. Podczas śledztwa Leonarda przyznała się do zbrodni i przedstawiła mrożące krew w żyłach szczegóły swoich działań. Numer 13. Belle Gunness zyskała przydomek Hell's Belle jako norwesko-amerykańska seryjna morderczyni działająca w Illinois i Indianie w latach 1884-1908. Podejrzewa się ją o odebranie życia co najmniej 14 osobom, głównie mężczyznom, których zwabiała za pośrednictwem osobistych ogłoszeń. Niektóre szacunki sugerują, że mogła być nawet zamieszana w 40 morderstw, co czyni ją jedną z największych seryjnych morderczyni w historii. Belle posiadała farmę świń w LaPorte w stanie Indiana, która później odegrała kluczową rolę w jej zbrodniach. Najpierw zamordowała dwóch swoich mężów i kilkoro własnych dzieci, zanim tajemniczo zniknęła w 1908 roku. Jej przestępstwa obejmowały oszustwa ubezpieczeniowe, a ona otruła swoją rodzinę, aby zebrać za to pieniądze. Później najwyraźniej polubiła to, co robiła, zaczęła szukać mężczyzn za pośrednictwem ogłoszeń w gazetach, wabiąc ich na swoją farmę obietnicami miłości. Mężczyźni ci przybywali z pieniędzmi, a następnie znikali bez śladu. W 1908 roku jej dom spłonął, ujawniając 4 szkielety. Ponadto w okolicy farmy znaleziono ponad 40 pochowanych mężczyzn i dzieci. Numer 12. Mary Manning pracowała jako pokojówka dla Lady Blantyre w Londynie, gdzie zafascynowała się wystawnym stylem życia i zaczęła marzyć o luksusowym życiu dla siebie. W 1846 roku pojechała ze swoją pracodawczynią do Boulogne i poznała Patricka O'Connora, starszego zamożnego mężczyznę, który się nią zainteresował. Ale Maria miała już wtedy innego zalotnika, Fredericka Manninga, który powiedział jej, że w przyszłości odziedziczy majątek. Wiedziała, że obaj mężczyźni mieli potencjał, aby zapewnić jej życie, jakiego pragnęła, ale uznała, że mądrzej będzie wybrać Fredericka, ponieważ był młodszy. Wyszła za Fredericka, ale utrzymywała kontakt z Patrickiem, zdając sobie sprawę, że Frederick nigdy nie odziedziczy majątku. Niezadowolona ze swojego wyboru, uknuła plan zamordowania Patricka. W sierpniu 1849 roku zaprosiła go na kolację i kiedy mył ręce, strzeliła mu w głowę.
Frederick dołączył do niej i razem zakopali go pod podłogą w kuchni. Następnie Maria udała się do domu mężczyzny i przeszukała cały jego dobytek. Przypadek ten jest również znany jako horror w Bermondsey i był pierwszym przypadkiem, w którym mężczyzna i kobieta zostali straceni razem w Anglii od 1700 roku. Ich zbrodnia wzbudziła zainteresowanie opinii publicznej, a ludzie płacili nawet za dobre miejsca podczas egzekucji. Nawet słynny powieściopisarz Charles Dickens był obecny i napisał o tym list. Numer 11. Ilse Koch, urodzona 22 września 1906 roku, była niemiecką zbrodniarką wojenną, która wsławiła się makabrycznymi czynami podczas II wojny światowej. Jej mąż, Karl Otto Koch, był odpowiedzialny za Buchenwald, jeden z największych obozów koncentracyjnych. Chociaż nie zajmowała oficjalnego stanowiska w nazistowskim rządzie, zyskała złą sławę za swoje rzekome czyny. Podczas procesu przed amerykańską komisją wojskową w 1947 roku w Dachau, Ilse Koch zyskała rozgłos na całym świecie. Oskarżono ją o wybieranie więźniów ze skomplikowanymi i interesującymi tatuażami, aby mogła wykorzystać ich skórę do tworzenia przedmiotów, takich jak abażury, rękawiczki i okładki do rodzinnego albumu fotograficznego. Świadkowie twierdzili również, że Ilse lubiła nosić prowokujące ubrania, aby zwabić i uwieść więźniów, a jeśli na nią spojrzeli, używała pejcza. Takie czyny były postrzegane jako jej rozrywka w obozie, a ona sama zyskała kilka przydomków, w tym czarownica z Buchenwaldu i bestia z Buchenwaldu. Numer 10. Griselda Blanco urodziła się 14 lutego 1943 roku i była wpływową postacią w kolumbijskim handlu narkotykami. Działała od Kolumbii po miasta takie jak Miami, Nowy Jork i San Francisco. Griselda była znana jako Czarna Wdowa i odegrała znaczącą rolę w nielegalnym handlu narkotykami i podziemiu Miami od lat 70. do początku XXI wieku. Niektórzy twierdzą, że miała powiązania z kartelem Medellin, jednym z najbardziej niesławnych karteli w historii. Griselda była matką czwórki dzieci i łamała normy w świecie zdominowanym przez mężczyzn. Ostatecznie pozbyła się wszystkich trzech swoich mężów, zarobiła znaczną ilość pieniędzy i prowadziła wystawne życie jako przywódczyni dużej organizacji przestępczej. Uważa się, że była osobiście zaangażowana w co najmniej 200 morderstw, ale niektóre szacunki mówią o ponad 2000. Jej bezwzględna reputacja wyprzedziła ją, a Netflix produkuje obecnie serial zatytułowany Griselda, który przedstawi jej życie z udziałem kolumbijsko-amerykańskiej aktorki Sofii Vergary. Numer 9.
Jednym z najsłynniejszych duetów przestępczych muszą być Bonnie Elizabeth Parker i Clyde Chestnut Barrow, lepiej znani w kulturze popularnej jako Bonnie i Clyde. Bonnie urodziła się 1 października 1910 roku w Rowena w Teksasie. Zanim stała się niesławna, w młodości marzyła o zostaniu aktorką, zwłaszcza że była wyjątkowo piękna. Nikt jednak nie mógł przewidzieć, że jej życie będzie pełne kłopotów. Poznała Clyde'a w 1930 roku przez wspólnego przyjaciela i jak opisuje większość historyków, Bonnie głęboko zakochała się w Clyde'zie, co wpłynęło na jej styl życia. Niektórzy twierdzą, że Bonnie znudziła się swoim życiem i postrzegała życie Clyde'a jako przygodę. Razem stali się znanymi amerykańskimi bandytami, napadając na banki i małe sklepy podczas wielkiego kryzysu. Jednak nie wszystkie ich przestępstwa poszły gładko. W pewnym momencie doszło do nieudanego napadu, w wyniku którego Bonnie trafiła za kratki. Oczekując na proces, pisała wiersze, a wiele z nich dotyczyło jej związku z Clyde'em. Numer 8. Nocne Wiedźmy były żeńską grupą nocnych bombowców, która stała się kluczowym atutem Rosji podczas II wojny światowej. Podczas gdy rosyjskie kobiety dzielnie walczyły już na frontach, początkowo nie pozwolono im wstąpić do sowieckich sił powietrznych i latać samolotami na wojnie. Skłoniło to major Marinę Raskową, jedną z najlepszych rosyjskich pilotek, do osobistego przekonania Józefa Stalina, przywódcy kraju, by szkolić kobiety i pozwolić im latać. Na szczęście Stalin był wielkim fanem Mariny i zgodził się na jej propozycję, co doprowadziło do tysięcy kandydatek. Nazwano je nocnymi czarownicami, ponieważ dźwięk ich drewnianych samolotów przypominał zamiatanie miotłą. Ich samoloty były zbyt małe, aby mogły zostać wykryte przez radar lub lokalizatory na podczerwień. Nie używały też radia, więc lokalizatory radiowe również nie mogły ich znaleźć. W pewnym sensie były jak duchy, trudne do wykrycia lub śledzenia. Przeszły szkolenie z obsługi samolotów, które zrzucały bomby na wrogów, używając jedynie map, kompasów i latarek. Latały również blisko ziemi, bez spadochronów. Numer 7. Kolejną kobietą, która odważnie wkroczyła na pole bitwy w Związku Radzieckim podczas II wojny światowej, jest Ludmiła Pawliczenko, znana jako Pani Śmierci. Zasłużyła sobie na miano najskuteczniejszej kobiety snajpera w historii świata, z łączną liczbą 309 potwierdzonych zabójstw z jej karabinu. Pochodząca z Belaja Cerkow na Ukrainie, Ludmiła zawsze była odporna i nieustannie udowadniała, że dziewczyny mogą być tak samo zdolne jak chłopcy. Jej zainteresowanie bronią palną doprowadziło ją do doskonałości w klasie strzeleckiej, zdobywając odznakę strzelec wyborowy.
Później pracowała w lokalnej fabryce broni, a kiedy doszło do inwazji, zgłosiła się na ochotnika do piechoty. Ale ku jej przerażeniu początkowo przydzielono ją jako pielęgniarkę. Nie spodobało jej się to, więc postanowiła udowodnić swoich umiejętności, likwidując dwóch wrogów precyzyjnymi strzałami. Następnie dołączyła do 25. Dywizji Strzelców Armii Czerwonej jako snajper, stając się jedną z 2000 radzieckich kobiet snajperów. Tylko 500 z tych odważnych i utalentowanych kobiet przeżyło wojnę, w tym Ludmiła, i szybko zyskała uznanie, a nawet została powitana jako pierwsza obywatelka radziecka w Białym Domu. Numer 6. Phoolan Devi, znana również jako królowa bandytów, pochodziła ze skrajnie ubogiego środowiska w Uttar Pradesh w Indiach. Podobnie jak większość dziewcząt w ich społeczności, została wydana za mąż w bardzo młodym wieku 11 lat. Niestety, jej mąż był bezwzględnym człowiekiem, który źle ją traktował i nie przestrzegał umów zawartych z rodzicami Phoolan. W 1979 Phoolan została uprowadzona przez gang bandytów, który traktował ją w taki sam sposób jak jej mąż. Jednak jeden z mężczyzn w gangu o imieniu Vikram Malach uratował Phoolan. Vikram zaopiekował się Phoolan, a nawet nauczył ją posługiwać się bronią. Razem okradali bogatych, by nakarmić biednych, a nawet zemścili się na tych, którzy w przeszłości gnębili Phoolan. Jednak Vikram został zabity przez innego członka gangu, a Phoolan uciekła, znajdując inny gang, który traktował ją lepiej. Przekonała ich, by pomogli jej zemścić się na dawnym gangu. Wtedy stała się znana jako królowa bandytów. Po intensywnej zemście poddała się policji i spędziła 11 lat w więzieniu. Po wyjściu na wolność stała się działaczką na rzecz praw kobiet, a nawet została wybrana do indyjskiego parlamentu. Numer 5. Na początku XVII wieku we Włoszech, kiedy kobiety miały ograniczone prawa, kobieta o imieniu Giulia Tofana zmęczyła się systemem. Wymyśliła sprytny sposób na walkę i wyzwolenie kobiet z obelżywych małżeństw. Giulia była znana wielu osobom jako kobieta sprzedająca kosmetyki i maści lecznicze. Wiedziała o niezliczonych kobietach maltretowanych przez swoich mężów, więc sprytnie założyła aptekę, w której sprzedawała aquatofana, przebraną za krem do twarzy lub olejek damski. Jednak aquatofana była śmiertelną trucizną, opracowaną około 1630 roku na Sycylii. Mówi się, że Giulia Tofana udoskonaliła tę truciznę, odziedziczoną po swojej niesławnej matce, Tofani Diamando. Trucizna była otwarcie sprzedawana zarówno jako kosmetyk, jak i przedmiot religijny w małych buteleczkach ozdobionych wizerunkiem świętego Mikołaja. Mówi się, że ponad 600 osób, głównie mężów, zginęło z powodu tej trucizny. Kobiety, które chciały zakończyć swoje trudne małżeństwa, kupowały produkt kosmetyczny i potajemnie dodawały go do zupy lub herbaty swoich mężów.
Numer 4. W epoce wiktoriańskiej w Wielkiej Brytanii niezamężne kobiety, które urodziły dziecko, były dyskryminowane przez społeczeństwo. Aby uniknąć upokorzenia, płaciły pielęgniarce za opiekę nad ich dziećmi. Ta powszechna praktyka była stosowana głównie przez pielęgniarki znane jako baby farmers. Jedną z nich była Amelia Elizabeth Dyer, która adoptowała setki dzieci. Urodzona w 1837 w Bristolu, zdecydowała się zostać pielęgniarką po tym, jak musiała opiekować się swoją chorą psychicznie matką. Po tym, jak dowiedziała się o praktyce adopcji dzieci od przyjaciela, reklamowała swoje usługi w gazetach i przedstawiała się jako osoba godna szacunku. Wiele matek szukało jej usług, płacąc jej około 8 do 10 funtów. Początkowo faktycznie opiekowała się dziećmi za otrzymane pieniądze, jednak później Amelia zaczęła je zaniedbywać, a nawet gorzej. Prawdziwy powód tego nigdy nie został w pełni poznany. Niektórzy twierdzą, że porzuciła dzieci, aby mieć więcej pieniędzy dla siebie. Inni twierdzą, że była niestabilna psychicznie i była przyjmowana do różnych klinik w ciągu swojego życia. Kontynuowała swoje makabryczne zbrodnie przez około 30 lat, a władze podejrzewają, że może być odpowiedzialna za śmierć ponad 400 dzieci. Numer 3. Samantha Louise Leadwite, znana również jako Biała Wdowa, znajduje się na liście najbardziej poszukiwanych przestępców na świecie. Była żoną Germaine Lindsay, terrorystki, która przeprowadziła zamachy bombowe w Londynie. Władze podejrzewają, że Samantha odegrała rolę w śmierci ponad 400 osób. Uważa się również, że jest odpowiedzialna za szereg innych nielegalnych działań. Do dziś pozostaje na wolności, poszukiwana głównie przez różne międzynarodowe organy ścigania, w tym Interpol. Nic więc dziwnego, że Samantha znalazła się na tej liście jako jedna z najbardziej niebezpiecznych kobiet na świecie. Numer 2. Hrabina Elżbieta Batory jest znana jako jedna z najbardziej niesławnych królewskich postaci w historii. Pomimo tego, że żyła w XVI wieku, jej mrożące krew w żyłach dziedzictwo trwa do dziś. Elżbieta bezlitośnie zakończyła życie niezliczonych osób, zwłaszcza młodych dziewcząt, ponieważ wierzyła, że spożywanie ich krwi pozwoli jej zachować młodość i piękno. Początkowo jej celem były własne pokojówki, ale gdy jej pragnienie krwi nie zostało zaspokojone, zwróciła się do młodych wiejskich kobiet. Rodziny o wysokiej pozycji społecznej wysyłały nawet swoje córki do Elżbiety, aby nauczyły się odpowiednich manier i damskiego zachowania, nieświadome losu, jaki spotkałby te dziewczęta z jej rąk. Według źródeł była ona odpowiedzialna za ponad 600 zgonów, co zapewniło jej miejsce w światowych rekordach Guinnessa jako największa morderczyni. Niektórzy historycy wciąż nie są pewni co do prawdziwości wszystkich makabrycznych szczegółów dotyczących Elżbiety, zwłaszcza tych porównujących ją do wampira. Jednak ponad 300 świadków potwierdziło jej sadystyczne zachowanie.
Numer 1. Maria Mandl była austriacką zbrodniarką wojenną, która osiągnęła wysoką pozycję podczas II wojny światowej. Według źródeł była odpowiedzialna za śmierć ponad 500 tysięcy więźniów. Dołączyła do SS w 1938 roku i zaimponowała swoim przełożonym, co doprowadziło ją do zdobycia większej władzy i ostatecznie przydzielenia jej własnego obozu. Tam miała pełną kontrolę nad setkami tysięcy więźniarek. Ocaleni, którzy byli świadkami jej działań, opisywali Marię jako niezwykle okrutną. Siłą oddzielała matki od ich dzieci, pozostawiała je w ciasnych celach bez jedzenia i wody, a także fizycznie atakowała tych, którzy byli jej nieposłuszni. Ze względu na jej wybuchy gniewu, surowe kary i brutalne znęcanie się, zyskała przydomek Bestia. Dołożyła wszelkich starań, aby znaleźć dowody do brutalnego działania przeciwko więźniom. W 1945 roku Maria została schwytana przez armię amerykańską i postawiona przed sądem. Kogo uważasz za najbardziej niebezpieczną kobietę? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.